Chwała Bogu. Dzięki Bogu za naszego Pana Jezusa Chrystusa, który dał na tej ziemi możliwość dla mnie i dla Ciebie uratowania i zbawienia. Dzięki Bogu za to, że On chodził po tej ziemi. I dzięki Bogu za to, że my dzisiaj możemy czytać o tym, jak On chodził po tej ziemi, jak żył, co robił, jak reagował na te wszelkie doświadczenia. I dzięki Bogu też za to świadectwo, bardzo cenne świadectwo dla każdego z nas, Bartymeusza. Dzięki Bogu za to, bo widać w tym człowieku tak piękną determinację, którą Pan zauważył. Wiecie, tak sobie myślałem, kiedy to było czytane, <clears throat> tak sobie myślałem właśnie o tym, że kto w sumie na niego zwrócił uwagę. Pomimo tego, że bardzo głośno krzyczał, pomimo tego, że bardzo, bardzo mocno chciał zaznaczyć to, jak potrzebuje pomocy. Wiecie, można popatrzeć, że zwrócili na niego uwagę ludzie, ale w jakim celu ludzie zwrócili na niego uwagę? Ludzie zwrócili na niego uwagę w tym celu, aby ten człowiek milczał. Milczał. Wiecie, tak można sobie popatrzeć na tych ludzi, którzy należeli w większości do władcy tego świata. Pan chodził po tej ziemi, wywoływał tych ludzi, po kolei wywoływał do tego, żeby poszli za nim, żeby odeszli od władzy diabła, a poszli w stronę władzy Jezusa Chrystusa. I widzimy, że dzisiaj my żyjemy też na tej ziemi, która krzyczy cała, abyś milczał, abyś nie potrzebował Boga, abyś nie ratował się, abyś nie miał determinacji, abyś to zostawił, abyś podszedł do tego tematu, że jakoś będzie, jakoś się uda. Nie krzycz tak. Wiecie, dzięki Bogu za to świadectwo. I dzięki Bogu przede wszystkim za Jezusa Chrystusa, który słucha. Który słucha i przygląda się, przepatruje Bóg tą ziemię. I dzięki swemu Synowi Jezusowi Chrystusowi dzisiaj może wysłuchiwać człowieka. Dzięki Bogu za to, wiecie, ale te słowa, piękne słowa, które też mamy zapisane w Słowie Bożym. Kto będzie wzywał imienia Pańskiego, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, to co się stanie z takim człowiekiem? Wiecie, jak my potrzebujemy, ja potrzebuję, ty, bracie i siostro, potrzebujesz właśnie takiej determinacji, takiego niepoddawania się, nieopuszczania rąk. Wiecie, moglibyśmy teraz czytać z Hebrajczyków te wersety. Nie opuszczania rąk, nie po prostu siadnięcia takiego i i poddania się. Ale zwycięstwa, właśnie takiego napełnienia, że chcę osiągnąć ten cel. Ja i ty, bracie i siostry, musimy mieć cel. Bartymeusz miał cel. Zacheusz miał cel. Wiemy doskonale, znamy tę historię. Oni mieli cel. I naprawdę im na tym zależało. Ich jakby podejście, ich uczynki właśnie pokazały. Ta determinacja pokazała, że oni mieli cel. Oni wiedzieli, że Jezus Chrystus jest w pobliżu, że On może pomóc. Dzisiaj ty i ja, bracie i siostro, masz taką samą możliwość, ja i ty. Wróg będzie bardzo silnie krzyczał. Milcz, nie mów, nie wołaj, nie ratuj się. Wróg bardzo silnie będzie przez różne doświadczenia w moim i w twoim życiu będzie bardzo silnie napierał, będzie mówił, uspokajał. Nie rób tego i tak cię nie usłyszy. A Słowo Boże mówi, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, ten będzie zbawiony. Kto będzie wzywał Jezusa Chrystusa, ten będzie zbawiony. On uratuje. Bracie i siostro, to jest nadzieja dla mnie i dla ciebie. Tylko w której grupie chcesz być? W której grupie chcesz być? W tych, którzy nie potrzebują, nie mają determinacji, nie mają celu. Jakoś to będzie. Czy jesteś z kolei w grupie ludzi, którzy chcą się ratować, którzy potrzebują Jezusa Chrystusa, którzy chcą ratunku, którzy nie chcą, żeby było tak, jak jest, ale chcą być zdrowi. Jezus Chrystus, On chciał, żeby Bartymeusz widział. Tak samo Jezus Chrystus chce, abyś ty i ja, abyśmy widzieli, abyśmy byli ludźmi zdrowego słuchu, zdrowego wzroku, abyśmy byli ludźmi zdrowego myślenia, abyśmy byli ludźmi zdrowymi. Przede wszystkim duchowo. Wiecie, chwała Bogu za to. Naprawdę to jest piękne świadectwo Bartymeusza. Takie zaangażowanie, taka determinacja, mu naprawdę zależało. On nie zaakceptował tego swojego stanu, wiecie. Bo wielu ludzi nawet w ciężkich chorobach, w ciężkich doświadczeniach, w ślepocie, czy w jakiejś ułomności, w pewnym momencie są w stanie zaakceptować tą swoją ułomność i już uczą się z tym żyć, są w stanie z tym jakoś funkcjonować, uczą się, są w stanie nawet innym pokazać, jak oni sobie dobrze radzą, pomimo tej jakby niedoskonałości, tej przeciwności, którą mają. I niektórzy nawet podziwiają to, taki człowiek nie ma tutaj ręki, nie ma nogi, a tak sobie świetnie radzi. Dzięki Bogu za to, że Bóg daje takie możliwości, ale z drugiej strony, czy człowiek akceptuje ten stan? I teraz, jeżeli człowiek duchowo nie ma ręki, nie ma nogi, nie ma czegoś, Ma jakąś niedoskonałość, to czy to zaakceptuje, nauczy się w cudzysłowie z tym żyć? Czy jednak będzie potrzebował Jezusa Chrystusa, będzie wołał do Jezusa Chrystusa: Panie, zbaw mnie, Panie, uratuj mnie, Panie, proszę Cię, pomóż mi w tym. Pomóż mi, Panie Jezu, bo widzisz, jakim człowiekiem jestem. Widzisz po prostu, jak potrzebuję Twojej pomocy. Widzisz, jak ja potrzebuję Twojego uzdrowienia, bo jeżeli Ty mnie nie uzdrowisz, to nikt mi nie pomoże. Ten świat Ci nie pomoże, mi i Tobie nie pomoże ten świat. Tylko Jezus Chrystus może pomóc mi i Tobie, bracie i siostro. Tylko On może uratować, tylko On może zbawić, tylko On może uczynić to, co potrzebne. Abyś nie musiał żyć w grzechu, abym ja nie musiał żyć w grzechu, abyśmy mogli być zwycięzcami. Niech Pan pomoże. Naprawdę tak gdzieś, kiedy to było czytane, takiej determinacji, jak nieraz jej brakuje. Jak nieraz brakuje takiej determinacji, zaangażowania celu. Można przytoczyć też tą historię ze Słowa Bożego, kiedy była budowana wieża Babel. Oni mieli cel. Ci ludzie mieli cel. Wiemy doskonale, że ten cel był w nieodpowiednim kierunku. Że w pewnym momencie Bóg musiał powiedzieć stop. Stop. I uczynił to. Ale teraz jeśli naszym celem będzie Jezus Chrystus, jeśli moim, twoim celem będzie uratowanie się, jeśli moim, twoim celem będzie niezaakceptowanie tego, czego Bóg nie akceptuje. Bóg chce, abyśmy byli czyści, święci, wiecie, On tego chce wiele razy. Moglibyśmy teraz otwierać te wersety. Oni mieli cel. Może otwórzmy Ewangelię Łukasza. Chciałbym z 5 rozdziału przeczytać. Kolejny człowiek, kolejne świadectwo człowieka, który nie nauczył się, nie zaakceptował swojej ułomności, ale potrzebował Boga. Potrzebował Boga właśnie w tym celu, żeby tej ułomności nie było. On nie potrzebował Boga w tym celu, aby Bóg pomógł mu jakoś sobie radzić z tym, albo tego po prostu sam nie widzieć. Nie, on potrzebował Boga, żeby tego po prostu nie było, żeby on mógł być czysty. I tutaj czytamy w 5 rozdziale 12 wersetu. A gdy był w jednym z miast, przebywał tam mąż cały pokryty trądem. Ten, ujrzawszy Jezusa, padł na twarz swoją i prosił go, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnąwszy rękę, dotknął się go, mówiąc: chcę, bądź oczyszczony. I zaraz trąd ustąpił z niego. To Jezus Chrystus powiedział wyraźnie. Jezus Chrystus chce. Bóg też chce, abym ja był czysty, abyś ty był czysty. Bóg chce. I wiecie, tak sobie pomyślałem, że Jeśli teraz przychodzisz do Jezusa, który chce, i ty jesteś człowiekiem, który chce, to wiecie, kiedy taki duet zaczyna być, kiedy taka współpraca zaczyna być, Jezus zawsze chce. Jezus chce, żeby człowiek był czysty, święty, żeby mógł dostać się do wieczności z Ojcem, żeby był przygotowany na spotkanie z Ojcem. Jeżeli człowiek jeszcze wtedy chce, to tego nie da rady zatrzymać, to nie da rady. Bardzo potrzebujemy naszego Pana Jezusa Chrystusa. Panie, ratuj, Panie, zbaw, zmiłuj się, zmiłuj się nade mną. Uczyń to, co potrzebne w moim życiu, abym mógł Cię godnie naśladować, bo wiele pracy potrzebujemy. Ja i Ty, bracie, siostry, jeżeli Jezus Chrystus przestanie pracować w moim życiu, jeżeli Jezus Chrystus przestanie pracować w Twoim życiu, to jest tragedia, to jest największa tragedia, jaka mogłaby spotkać człowieka, największa tragedia. Ale jeśli doznajesz Jego pracy nad Tobą, Jego pracy, która wiele razy wydawałoby się, że człowiek wolałby uciec od tej pracy, wolałby uciec z tego Bożego warsztatu i powiedzieć stop, to za dużo. Ale teraz pytanie, znowu to pytanie, czy ty masz cel, czy ja mam cel, czy zależy mi, czy zależy mi, czy nauczyłem się ze swoją ułomnością żyć, czy nauczyłem się bez nogi biegać w cudzysłowie. Czy jednak widzę, że nie ma tej nogi i mówię, Panie Jezu, daj, żeby ona była. Daj, żebym mógł być zdrowy, żebym mógł swobodnie się przemieszczać. Daj, żebym mógł widzieć. Daj, żebym mógł być czysty. Nie akceptować, ale uznać Twoją wolę w moim życiu. Wiecie, tak bardzo tego potrzebujemy. Chwała Bogu za tego Bartymeusza, chwała Bogu za to świadectwo. I chwała Bogu przede wszystkim. Chwała Bogu za Jezusa Chrystusa, który chce, który nie przeszedł mimo. Jezus Chrystus zwrócił na niego uwagę. Wielu ludzi go uciszało, wielu ludzi mówiło stop. Diabeł mógł też ryczeć bardzo głośno do uszu. Nie rób tego, daj spokój, tak cię nie usłyszy. A widzimy? Jezus usłyszał. Chwała Bogu za to. Jezus Chrystus usłyszał Bartymeusza. On usłyszał i uczynił to, co potrzebne w jego życiu. I piękne to jest też doświadczenie tutaj. Pan pyta, czy Pan nie wiedział, co dolega Bartymeuszowi? On doskonale wiedział. Najlepiej wiedział, co dolega Bartymeuszowi. On doskonale wiedział, co dolegało każdemu człowiekowi, który stawał przed nim. Najlepiej wiedział. Doskonale wiedział. A Jezus zadaje pytanie. Co chcesz, abym ci uczynił?
Co chcesz, abym ci uczynił, bracie, siostro? I teraz Pan Jezus dzisiaj jest dalej ten sam. Wczoraj, dzisiaj, na wieki ten sam jest. On staje i zadaje pytanie. On wie doskonale, co jest. On wie doskonale, kim ja jestem człowiekiem. On wie doskonale, kim ty jesteś człowiekiem. On to wie, przed nim nic nie ukryjemy. Nie ukryjemy. I pyta, co chcesz, abym ci uczynił? Co chcesz? I Bartymeusz jasno mówi, czego potrzebuje. On wie doskonale, gdzie jest ta ułomność. On wie doskonale, co to za punkt, co to za temat. I on ma cel. Chwała Bogu za to, bracie i siostry. Chwała Bogu za to. I dzisiaj ja i ty mamy tą samą możliwość. Dzięki Jezusowi Chrystusowi, dzięki temu, że On przyszedł na tą ziemię, On umarł za moje, za twoje grzechy i zmartwychwstał. Dzięki Jego świętej krwi dzisiaj ja mam tą możliwość i ty być zdrowym, być zbawianym, być ratowanym. Wiecie, jaka to jest łaska Boża dla mnie i dla ciebie. Chwała Bogu za to. Oni mieli cel. Ewangelia Łukasza jeszcze. 11 rozdział. I tutaj chciałbym przeczytać od 5 wersetu. I rzekł do nich, któż z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy, powie mu, przyjacielu, pożycz mi 3 chleby. Albowiem przyjaciel mój przybył do mnie, będąc w podróży, a nie mam mu co podać. A tamten z mieszkania odpowie mu, nie naprzykrzaj mi się, drzwi już są zamknięte, dzieci moje są ze mną w łóżku, nie mogę wstać i dać ci. Powiadam wam, jeśli nawet nie dlatego wstanie i da mu, że jest jego przyjacielem, to dla natręctwa jego wstanie i da mu, ile potrzebuje. A ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Gdzież jest taki ojciec pośród was, który gdy syn będzie go prosił o chleb, da mu kamień, albo gdy będzie go prosił o rybę, da mu zamiast ryby węża, albo gdy będzie go prosił o jajo, da mu skorpiona. Jeśli więc wy, którzy jesteście źli, umiecie dobre dary dawać dzieciom swoim, ależ bardziej Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy go proszą. Widzimy tutaj, nasz Pan Jezus Chrystus to mówi. To nie są słowa moje, to nie są słowa kogoś tam, ale to są słowa Jezusa Chrystusa. On chce coś pokazać dla mnie i dla ciebie. Te wszystkie doświadczenia, ta historia z Bartymeuszem, z Zacheuszem, to są historie na faktach oparte.
One chcą pokazać mi i tobie coś. Właśnie, że jeżeli zależy człowiekowi, jeżeli człowiek nie przechodzi mimo, tylko człowiek ma naprawdę determinację, ma cel, to czy Bóg nie chce? Bóg chce. Jeżeli wy, którzy jesteście źli, umiecie dobre dary dawać dzieciom swoim, o ileż bardziej Ojciec nasz niebieski napełni nas tym, co potrzebne, abyśmy mogli zwyciężać dzięki Jego Synowi Jezusowi Chrystusowi. Chwała Bogu za to, wiecie, wielka, wielka chwała mnie i Ciebie spotkała. Wielki przywilej dostaliśmy w Jezusie Chrystusie od naszego Ojca, ale też wielką odpowiedzialność. Czy zaakceptujesz swój stan teraz, taki, Twoje ułomności? Możesz zaakceptować, jeszcze raz to zaznaczę. Możesz nauczyć się żyć z nimi, możesz się nauczyć. Wielu ludzi umie bez różnych kończyn, narządów funkcjonować. Ale czy Bóg chce, aby duchowo człowiek był bez czegoś? Niedokończony? W Starym Testamencie czytamy doskonale o tym, że do świątyni nie mógł wejść ten, który miał jakieś braki. Dlaczego? Bóg to powiedział dlatego, że nie miłował takich ludzi? I On chciał pokazać, że On nie chce, żeby człowiek duchowo miał jakiekolwiek braki. On chce, abyśmy byli zdrowi. Jezus Chrystus chce. Wiecie, moglibyśmy otwierać te wersety. Właśnie Jezus Chrystus mówi wyraźnie, ja chcę. Bądź czysty. Bądź oczyszczony. Bądź zdrowy. Jezus Chrystus chce. Ewangelia Jana, 9 rozdział. I teraz tu jest doświadczenie. Też człowieka, który został uzdrowiony. Też, który odzyskał wzrok. I przez to wiecie, że Pan położył na nim swą świętą prawicę, że uzdrowił go, że uczynił cud w jego życiu. Co się stało? Czy on zaczął mieć więcej przyjacieli w cudzysłowie, przyjaciół? Czy ludzi, którzy z tego świata, którzy go po plecach poklepali? Nie, on zaczął mieć problemy. Tak jak my, kiedy poszliśmy za Jezusem Chrystusem, to wiele osób zaczęło mieć problem do nas. I tutaj musiał 35 wersetu przeczytać o naszym Panu Jezusie Chrystusie, kiedy On zobaczył, usłyszał o tym, że oni go wyrzucili z synagogi, oni go tak przepędzili za to, że On powiedział im prawdę, że doznał uzdrowienia od Jezusa Chrystusa.
I już wiedział doskonale, za kim poszedł i kto go uzdrowił. I do niego chciał należeć. I tutaj czytam od 35 wersetu. A gdy Jezus usłyszał, że go wyrzucili i gdy go spotkał, rzekł, czy wierzysz w Syna Człowieczego? A on odpowiadając, rzekł, któż to jest, Panie, bym mógł w niego uwierzyć? A Jezus rzekł do niego, widziałeś go już, a jest nim właśnie ten, co rozmawia z tobą. Ów rzekł, wierzę, Panie. I złożył mu pokłon. I rzekł Jezus, przyszedłem na ten świat na sąd, aby ci, którzy nie widzą, widzieli, a ci, którzy widzą, stali się ślepymi. A gdy to usłyszeli ci faryzeusze, którzy z nim byli, rzekli mu, czy i my ślepi jesteśmy? Rzekł im Jezus, gdybyście byli ślepi, nie mielibyście grzechu, a że teraz mówicie, widzimy, przeto pozostajecie w grzechu. Widzimy, to Jezus pokazuje to doświadczenie, że Jezus przyszedł na ten świat, aby ci, którzy nie widzą, ci, którzy nie widzą, którzy doskonale wiedzą o tym, że nie widzą, przejrzeli, bo będą potrzebować Jezusa Chrystusa. Oni będą potrzebować Jezusa Chrystusa, a ci, którzy twierdzą, że widzą, którzy nie potrzebują, którym wydaje się, że to nie jest dla nich, oni nie potrzebują takiego tematu. To nie jest dla nich. Oni są przecież tacy dobrzy, tacy widzący. Oni nie mają żadnych braków. Wiecie, jeszcze jedno ważne tutaj doświadczenie akurat z tej sytuacji, to wiecie, to był człowiek, który urodził się ślepy. On mógł twierdzić, że tak jest normalnie, bo przecież się tak urodził. Ale on tego nie akceptował. Dzięki Bogu za to, że Pan to pokazał, ale też pokazuje przede wszystkim to, że kiedy człowiek nie potrzebuje, wydaje mu się, że jest zdrowy, że z nim jest wszystko okej, że on widzi, to wtedy okazuje się, że tak naprawdę jest ślepy. I najgorsze to jest to, że jest ślepy i nie potrzebuje uzdrowienia, on nie potrzebuje lekarza, on nie potrzebuje Jezusa Chrystusa. Wiecie, jaki to jest straszny stan, kiedy człowiek nie potrzebuje Jezusa Chrystusa, kiedy nie potrzebuje Zbawiciela, kiedy Zbawiciel jest czas teraz na ziemi, bracie i siostro, człowiek na tej ziemi, ja, ty, czy też ludzie na tej ziemi, chodzący po tej ziemi, mają teraz ten czas. Jezus przechadza się po tej ziemi i szuka, kto by wzywał Jego imienia, kto by szukał Jego oblicza, kto Go potrzebuje. Pan nawet mówi, że jak przyjdzie na tą ziemię, czy zastanie wiarę. I dzisiaj też chodzi po tej ziemi. Ilu ludzi Go potrzebuje? Ilu ludzi woła? Ile ludzi ma w sercu, żeby się ratować? I jeszcze chciałbym z Marka otworzyć też z drugiego rozdziału, już werset, o którym wspominałem.
Tutaj drugiego rozdziału od 16 wersetu. A gdy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów widzieli, że jest grzesznikami i celnikami, rzekli do uczniów jego, czemu jest celnikami i grzesznikami? Dlaczego on jadł z nimi? Bo oni go potrzebowali. Oni potrzebowali uzdrowienia. A Jezus, usłyszawszy to, rzekł im, nie potrzebują zdrowi lekarza. Nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, co się źle mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników. Przyszedłem wzywać do upamiętania tych, którzy mnie potrzebują. Tych, którzy widzą, że muszą być uratowani, że nie akceptują takiego stanu, że i wiedzą doskonale o tym, że oni sami się z tego stanu nie wyprowadzą. Nie ma opcji, żeby ze stanu choroby się człowiek sam wyprowadził. Choćby w cudzysłowie najlepszą dietę stosował, najlepsze specyfiki lekarstwa stosował. Jest jedyne lekarstwo, to jest Jezus Chrystus. Dla mnie i dla ciebie, bracie i siostro. Dlatego czy dzisiaj zależy ci, czy walczysz o to, czy masz determinację, jeszcze raz o tym wspomnę, czy masz determinację, czy masz cel, czy już akceptujesz, czy nie akceptujesz. Wiecie, człowiek jak nie ma czegoś, jeszcze wrócę do tego przykładu, człowiek jak czegoś nie ma, to potrafi sobie radzić bez tego. Niektórzy są naprawdę bardzo specjalistami w tej dziedzinie. Ale fakt, że to sprawia im więcej trudu, niż gdyby byli w pełni zdrowi, w pełni funkcjonujący. Tak samo diabeł na tej ziemi próbuje ludzi właśnie uspać, żeby nie potrzebowali lekarza, żeby nie przychodzili do Jezusa Chrystusa. Myślą, że wszystko jest dobrze, że są zdrowi, są widzący. A tak naprawdę wróg zajeżdża, wróg umęcza. I ostatni tylko taki wątek, który mnie tak ważny też taki obraz tego Marka, co brat Darek czytał, z tego 10 rozdziału. To wiecie, i to jest ważne, myślę, dla każdego z nas i dla wielu ludzi na tej ziemi. Zacheusz odrobił jedną bardzo ważną lekcję i on to zrozumiał. On to zrozumiał. On wiedział, Zacheusz wiedział doskonale, że to jest jego jedyna szansa. On wiedział doskonale, że to jest jego jedyna szansa. On dosłownie o tym został przekonany i on dlatego nie chciał zostać zatrzymany. I teraz, bracie i siostro, ja i ty, czy zdajemy sobie sprawę, że tutaj w życiu na tej ziemi to jest nasza jedyna szansa. Ten czas, który został podarowany mi i tobie na tej ziemi, to jest nasza jedyna szansa. To jest nasza jedyna szansa. Nie będzie drugiej szansy. Ilu ludzi na tej ziemi zrozumiało to, że to jest jedyna szansa? Że jeżeli tu na tej ziemi nie pojednasz się z Jezusem Chrystusem, nie dasz Mu się uratować, On cię nie uzdrowi, to to jest twoja jedyna szansa. Jeśli jej nie wykorzystasz, to Jezus przejdzie, tak jakby przeszedł koło Bartymeusza, kiedy on by nie wykorzystał tej szansy.
I Bartymeusz zostałby w tym stanie, w którym był. Być może nauczyłby się z tym funkcjonować dalej. Dożyłby do końca swych dni. Ale co z tego? Wiecie, dlatego ważne, myślę, zadać sobie to pytanie i też przede wszystkim mieć dzięki Jezusowi Chrystusowi zdrową odpowiedź sobie. Że to jest ostatnia szansa, jedyna szansa na tej ziemi, dla mnie i dla ciebie, bracie i siostro. Jedyna szansa, wykorzystajmy ją. Ja i ty. Wykorzystajmy ją, bo to jest właśnie ten moment, kiedy Pan nawołuje, Pan wzywa, Pan chce, żebyś był zdrowy, żebym ja był zdrowy. Przede wszystkim, żebyśmy byli z Nim, żebyśmy byli w Nim, żebyśmy Go mogli miłować. On nas miłuje, a żebyśmy my Go miłowali. Z Jego strony nie ma braków, z Jego strony nie ma jakichś niedociągnięć, z Jego strony nie ma nic, On jest doskonale święty, czysty. My potrzebujemy, tak jak słyszymy to w wielu kazaniach, że to nie my mamy dostosowywać słowo, tak jakbyśmy słowem wiemy, że jest nasz Pan. On jest tym słowem, które przyszło od Boga. I to nie my mamy dostosować do siebie, ale to my mamy dostosowywać się do tego, co jest powiedziane. I teraz tylko Jezus może pomóc mi i Tobie, bracie i siostro. To jest tak wysoka poprzeczka, że to nie ma opcji, żebyśmy sami sobie poradzili. Tylko Jezus Chrystus. Dlatego te ostatnie właśnie pytanie. Czy zdajesz sobie sprawę, czy wiesz to, o czym wiedział Bartymeusz, że to jest jedyna szansa. Jeśli jej nie wykorzystasz, to jest koniec. To jest po prostu koniec. Pan pójdzie dalej. Być może dalej będzie następny człowiek, który jednak będzie potrzebował. I będzie chciał się uratować, będzie wołał, będzie potrzebował Pana. A ciebie to minie. Albo wykorzystasz to faktycznie. Skorzystasz z tego. I Pan uczyni w twoim życiu to, co nie jest możliwe dzięki mojej sile i twojej sile, ale co jest możliwe dzięki sile Jezusa Chrystusa. Chwała Bogu za to, za Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Nie potrzebują zdrowi lekarze ci, co się źle mają. Tak bardzo potrzebujemy Pana Jezusa Chrystusa. I niech prowadzi nas i niech pomoże mi i Tobie, bracie i siostro, żeby wykorzystać te właśnie życie. Tylko Pan może to sprawić we mnie i w Tobie, żeby wykorzystać te życie, żeby się ratować, po prostu żeby się ratować, żeby nie opuścić rąk, żeby nie stracić determinacji, nie stracić celu, bo wróg bardzo silnie pracuje w moim i w Twoim życiu. O to właśnie, żebyś stracił cel, żebyś stracił determinację, żebyś wywiesił sobie tą białą flagę i powiedział, już to, spokój. Niech Pan pomoże. Tylko Jezus Chrystus może pomóc, żeby tak się nie stało w moim życiu i w Twoim. Chwała Bogu za Jezusa Chrystusa, że On jest naszym orędownikiem, On jest moim orędownikiem, jest Twoim orędownikiem. On jest naszym Panem, On jest naszym wodzem. Do Niego możemy przyjść z każdą sprawą. Nie musisz czekać w kolejce, nie musisz czekać nie wiadomo na co. Możesz dziś, w tej chwili przyjść. To jest Twój czas. Żyjesz na tej ziemi, Twoje oczy są otwarte, moje oczy są otwarte. To jest nasz czas na tej ziemi. Albo wykorzystam go, albo go stracę. Niech Pan pomoże, żeby go dobrze wykorzystać. Amen.
Amen.